Przez trzy dekady Polska rosła szybciej niż większość Europy. Tani pracownik, zagraniczny kapitał i otwarty rynek. To był nasz przepis na sukces. Ale jak mówi ekonomista Ignacy Morawski z Pulsu Biznesu, ten model się wyczerpuje. W ostatnich latach staliśmy się drożsi, starsi i coraz mniej konkurencyjni kosztowo. Zagraniczny kapitał nie płynie już tak szerokim strumieniem, a tempo inwestycji nie jest już takie szybkie jak kiedyś. Coraz trudniej znaleźć ludzi do pracy i to też nie jest chwilowy trend. Według danych ZUS w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce pracowało ponad jeden przecinek dwadzieścia cztery miliona cudzoziemców. To oni mają znaczący wpływ na produkcję, logistykę, przetwórstwo i rolnictwo. Demografia nie odwróci się w ciągu dekady, dlatego jako Intraservis powtarzamy: pytanie nie brzmi, czy potrzebujemy pracowników z zagranicy, tylko jak zapewnić im stabilne, legalne i dobrze zarządzane warunki pracy, żeby firmy mogły planować rozwój bez ryzyka przestojów. Nowy model wzrostu to nie tylko technologia i automatyzacja, to wciąż i przede wszystkim ludzie, którzy codziennie utrzymują system w ruchu.